Skrócony opis działania całej instalacji. Bierzemy suchy chleb, wrzucamy go tutaj, miksujemy. Całość idzie do zbiorników. Z tego wydziela się gaz taki jak tutaj. Tak? Stąd idzie potem do zbiornika tutaj ciśnieniowego i następnie jest produkowany taki gaz. Może by zawrzeć nawet mocniej trochę. I taki gaz można wykorzystać potem na przykład do agregatu. Pierwsze uruchomienie agregatu. Ten sam gaz, co wtedy był na palniku. No to próbujemy.